Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy! Ludzi ulicy! Wiesz, co się liczy? Dla was rap ćwiczy! Naszych ludzi, którym ten rap się nie nudzi. Czas się obudzić, by wyjaśnić, co trzeba. Dla chujowych rapu gleba, trochę piachu ich nie ma. Znów się odzywam, gdyż zachodzi potrzeba. Popowe popierdółki, które emitują radia. Tak jak oni skurwiałe, ode mnie dla nich pogarda. Nadal mamy farta, nadal sprzyja nam karta. W rękawie wciąż asy, to nie sprzedać się dla kasy. I mnóstwo pracy, to studia, ulice. Niebezpieczne życie, znam je, żadne odkrycie. Dzisiaj na bicie, otwarcie, nieskrycie. Opowiadam to przeżycie, zapierdalam za przeżycie. Intensywność zdarzeń nie nadąża wynotować. Nadal jest hardcore, kocham nie. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy! To imprezka, dlatego zostaje liczy. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy! Dla was rap ćwiczy, dla całej miejskiej dziczy. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy! Wiesz, co się liczy? Wiesz, wiesz, co się liczy?
Uliczna sława, która dumą mnie napawa, od ludzi brawa i uściśnięta graba. Życiowa zaprawa, która trwała całe lata. Nie jednego brata spotkałem w tych klimatach, nie jednego brona, jabola i batata, nie jednego drina wychlał rych, gdy latał. Szukałem sposobności, by żyć godnie, się nie złości, wypierdolić słabości, użalanie się nad losem, los człowieczy herosem. Byłem wtedy w okolicy, jak wszyscy nędznicy, nikt tu nie szukał przyczyn. Czemu my, czemu za nas innym wstyd? Taki jeżycki byt, wciąż kredyt, potrzeby. Kroki ostrożne, żeby nie zaliczyć gleby. Innym razem szybkie susy, niczym strzała z kuszy. To przypał, czas ruszyć przed siebie. Walka o życie, to jest wojna jak Belfast albo bomby w Madrycie. Modląc się o lepsze życie, bycie lepszym człowiekiem. Dorastałem, a z wiekiem rozwinąłem swój fart. Czy to talent, czy traf? Jeden mach pod bramą rap jest klawo, klawo. Skurwysyny biją brawo. Chcę to robić to dla was i dla własnej świadomości, że czuję.
Znów rozkładam skrzydła i unoszę się nad wami. Lecę tam, gdzie są moi ludzie najbardziej oddani. To dla nich, dla tych, którzy nas wspierają, pozdrowienia. Dla tej garstki słów, której czas nie chce zmieniać. Dla tych, co nie zapomnieli o korzeniach. Słowa uznania, do zobaczenia.